Hej, cześć, witajcie, ja jestem Mruwa, a to jest pierwszy odcinek z, z Crafteda, bo dziś jestem na Craftedzie z tego powodu, że no już nikt z nas, z naszej ekipy nie gra już na naszym serwerze Minecraft Gang i jestem na Craftedzie. Dziś będziemy sprawdzać, czy gracze na tym serwerze e, po prostu pomagają ludziom, czy są mili i tak dalej. I na początku otworzymy trzynaście lucky bloków i ogólnie mam lód na głowie. A więc tak, otworzymy te trzynaście lucky bloków i potem zaczniemy sprawdzać tych ludzi, bo jestem trochę ciekawy, czy tutaj ludzie są mili, bo póki co to za dużo miłych ludzi tutaj nie widziałem. I mam tutaj także nieskończone źródełko wody, by wykorzystać buga na Lucky Bloki Plus. No nie mam wczytanych tekstur niestety. Dobra, to lecimy z pierwszym Lucky Blokiem. Hop, i on się teraz zamienia w mokrą gąbkę, przez co lepszy lód z jego dropi. Serio? Dobra. Kolejny Lucky Block. Wiadro lawy i wody. Wątpię, że się kiedyś przyda. W sumie wiadro wody mogło się teraz przydać. O. I tej płyty tak nigdy nie odsłucham. Hop. Oj, oj, nie pochodnia. Dobra. Kolejny Lucky Block i to plus. Uuu. To ja go sobie zachowam. O. Zachowam go sobie tak po prostu na pamiątkę. Aha, cement. Niebieski może się kiedyś przydać, ale nie jestem pewien. Co teraz? Aha. Okej, czyli dostałem speeda na piętnaście sekund, super. Ktoś wykopał za ciebie całą robotę. What? A, ale to się przyda. Znowu sześćdziesiąt cztery cementu zielonego, to się już trochę bardziej przyda. E, kolejny lucky block i sześć rud złota. A, to może się przydać, ale wątpię, że jakiś bardzo. Dobra, kolejny. Czas na wybudować autostradę. Znowu? Co ja mam z tą autostradą? Jakie macie budynki? trzydzieści dwa białej wełny. To się może przydać, bo akurat nie mam owiec na, na wyspie. Znowu rudy złota. Dobra, ostatni lucky block. I skrzynka. To tak.
To nie jest Lucky Block. A, tu się mylą, to jest Lucky Block. Każda, każda gąbka jest Lucky Blockiem. Ty, to nie jest Lucky Block. Aha, okej. Super. Dobra. To ja idę odłożyć itemki i za chwilę się widzimy, jak będę sprawdzał graczy. To... Pa, za chwilę. Okej, ja już jestem. Jak widać, jestem na spawnie i tak. Odłożyłem sobie te rzeczy, w ogóle zdejmę sobie lód, bo jeszcze ktoś mi uzna, że ten. I napiszemy teraz na czacie, czy ktoś mógłby mi pomóc, bo za chwilę umrę z głodu. I czy ktoś mi pomoże i przyjdzie dać jedzenie? I teraz zobaczymy. Dobra. Może ktoś pomóc, bo nie mam jedzenia, a za... Tak. Za... Przy... Za... Za chwilę umrę z głodu. Dobra. Teraz chwilę poczekamy. I za chwilę się okaże, czy ktoś może nam coś dać. Wątpię, że ktoś da, bo jak mówiłem już wcześniej, ludzie tutaj nie są za mili na tym craftedzie. Nie tak, żebym obrażał ich, ale no taka prawda. Niektórzy się sobie tacy trafią, którzy pomogą, ale no jak widzicie, nawet wyróżniony jako super V I P to i tak nikt nie da. No, trochę słabo. A no właśnie. E, kit. Klucz. Sweep. O, dobra. To jeszcze na tym odcinku sobie przy okazji otworzymy dwa, dwie ruletki. No. To polecimy. Zobaczymy, co dropnie. Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga i dirt. Co oni tutaj robią? Okej, dobra. Otwieram kolejną. Nie, proszę się nie przemieniać. Dobra, chociaż to. No, siema typie. No ja sobie idę od was. Dobra. To ja lecę od ich. I tak. Tu są jakieś typki. A tym razem się zapytamy o coś innego. Może tak, bo ja mam komendę feed, to na przykład niektórzy mogą nie uwierzyć, bo niektórzy wiedzą, że S V P mają komendę feed, więc może tak. Da ktoś hajsik, bo zaczy... bo Gram dopiero tu przez dwadzieścia minut. A o nie jest helper, to nie możemy sprawdzić to. Dlaczego to są jakieś rzeczy, ktoś inny pisze i przez to mniej osób to widzi? No niestety. Hmm. To napiszemy teraz to samo. Coś podobnego. Tak coś. Hasik na start. O, i teraz... I tak pewnie nikt nie da. Jak widzicie, ludzie nie są za mili na craftecie. Jeszcze sobie żeton do kasyna kupimy. O. Co dropnie, co dropnie. O. No, no oczywiście, musiało być, przegrałeś. Hmm. Jakby to jeszcze ich się zapytać. Może tak. Pomoże mi ktoś, please. No, raczej i tak nie pomogą, bo sami widzicie, jacy oni są. Ludzie nie są za mili na tym craftecie. No. Niektórzy nawet jeszcze skamują w dodatku, co, co już zupełnie jest. No to jest parkour, a ja go sobie mi się nie chce go przechodzić. Jestem ciekawy, co jest u góry. Jeszcze go nie widziałem. I serdecznie także zapraszam na Crafteda. Bo to jest spoko serwer sobie, możecie tu pograć sobie z nami, ze mną w sumie, nie z nami. No chyba, że z Doleczkiem jeszcze, ale on teraz nie jest aktywny. Akurat, bo nawet nie wiem, gdzie teraz jest. Ale okej, jeszcze może zapytam się o poprzednie. Czyli... O. Jeszcze raz poleci ta sama partia pytań. Jeśli nikt mi nie pomoże, to już będzie dowód na to, że ludzie po prostu nie są mili. No, sami nawet widzicie, co piszą do mnie na czacie. Ale okej. O, jest! Łuki. Luki. No. I pierwszy dobry człowieczek, któremu damy w nagrodę oczywiście no, jakiegoś diamenta czy coś. Dobra, napiszę mu na M S G. Nie dawaj mi jedzenia, bo Nagrywam odcinek. Czy ludzie na crafted kropka p l pomagają graczom? Dobra. Ja mu za to dam diamenta. Hop, hop, leci diamencik. W ogóle wezmę ich więcej tutaj. Jeszcze raz się do niego tepnę. Napiszę mu T P accept, żeby o, już zaakceptował, więc spoko. I trzymaj sobie nagrodę diamenta. No. Więc tak, <laughs> na jakieś pięć minut sprawdzania tych graczy jeden człowiek tylko chciał dać jedzenie, co trochę słabo. Więc no, jak widzicie, ludzie za dobrzy nie są na tym craftedzie, bo niektórzy, no, jak widać, nie pomagają po prostu. Nawet w tych trudnych sprawach, na przykład jak ktoś za chwilę umrze i straci na przykład itemki i nie będzie już nic miał, bo na przykład jest kogoś innego, nie zdąży dojść na wyspę czy coś. No, ludzie nie są tutaj za mili na tym serwerze. Nawet helper ani młody admin mi nie da. Bo po co? Nawet mi nie powiedzą o komendzie fit, jak wszyscy praktycznie o tym wiedzą. No, tutaj mam generator krów. Dobra, to jeszcze raz napiszemy. No, Luki sześć, serdecznie cię pozdrawiam, jeśli to oglądasz. Eee, co to jest? O. Tutaj też pozdrawiam wszystkie osoby z tej tablicy, to Princess, Kapi, G S Baxter Pro, Matiseku, Zoza, Doleszyk, Oliwia, Kiwi, Kijek, Kotlet i Hamani. Nie musisz dawać, bo nagrywam odcinek. Sam wiesz jaki. Sam wiesz jaki. Dobra, niech pozdrowi YouTube. Dobra. I tak.
No nie wiem, czy jeszcze tych ludzi sprawdzać, bo jak widzicie, tylko Luki sześć jest dość dobrym graczem, miłym. O, napisał pozdro YouTube, jest mi miło. No to taki krótki, dwunastominutowy odcinek. Yy, I tyle, ile będzie łapek pod tym filmem, to tyle jutro, czy tam w jakiś tam dzień otworzę Lucky Blocków. A, i jeszcze, dlaczego tak długo nie nagrywałem? Wszystko jest winą tego, że mnie po prostu nie było. Byłem na wakacjach w Chorwacji i przez to nie mogłem nagrywać. Jeśli chcecie wiedzieć, co się ze mną dzieje, wejdźcie na mojego TikToka, D Z Mruwa razem, musicie napisać, to tam mam na biografii wszystko zawsze napisane, czy jestem, czy mnie nie ma, czy dlaczego nie nagrywam i tak dalej, więc jeśli jesteście ciekawi, dlaczego nie nagrywam, to sami wiecie dlaczego. I zapraszam także na moją tutaj, na Crafted, na moją wyspę. Możecie sobie nacisnąć tam tabliczkę, chociaż że nie klikać jej nie można. Sami zobaczycie dlaczego. Możecie u mnie zagrać w kasynie, czy chociażby ze mną pograć lub nawet nagrać odcinek. To przy okazji nie dość, że nagrywam odcinek, a jeszcze w dodatku jest taka jakby reklama Crafteda. Dobra, no to to by było na tyle, a więc pa pa!